Hej, z tej strony Kuba. To, co aktualnie trzymam w ręku, to nowy, aczkolwiek coraz popularniejszy sposób na zwalczanie ziemiórek. Ziemiórka Stoper od Vegano. Paczka przychodzi do nas wraz z specjalnym wkładem chłodzącym, który zapewnia, że żywe organizmy są bezpieczne podczas transportu. Po otworzeniu paczki możemy przeczytać wszystkie niezbędne informacje, które są ładnie streszczone. Jest to całkiem przydatne, bo zawsze można do tego łatwo wrócić. No i gwóźdź programu, czyli mała paczuszka, w której znajduje się dwa i pół miliona pożytecznych nicieni Steinernema feltiae. I teraz co to takiego? To są pożyteczne nicienia, które dostają się do larw ziemiórek i je zwalczają. Traktują je jako źródło pożywienia. I jedno takie opakowanie starcza na trzysta doniczek o średnicy czternastu centymetrów, więc mamy naprawdę wystarczająco. Po otworzeniu należy te nicienia wymieszać z wodą i wlewamy to do gleby. I nasze pożyteczne nicienia zaczynają szukać ofiar i walczyć z całymi skupiskami larw ziemiórek. Po wyeliminowaniu jednej larwy tysiące nicieni idą szukać następnej. A larwy ziemiórek, jak wiadomo, są najgorsze, bo podgryzają korzenie, cała roślina obumiera i dodatkowo sprzyjają różnym infekcjom glebowym. Po zastosowaniu tego nicienia szkodniki powinny umrzeć w przeciągu kilku dni. I uwaga, możemy to stosować również prewencyjnie, ponieważ w dobrych warunkach, czyli w wilgotnej glebie, nicienie może przeżyć nawet kilka miesięcy. Steinernema feltiae występuje w środowisku w glebie, więc jest całkowicie naturalne i nie jest szkodliwe dla ptaków, zwierzaków, ludzi czy pszczół. I pamiętajcie, ziemiórki lubują się w skrzydłokwiatach, paprociach, bluszczach, zielistkach. Ich ulubione sezony to jesień i zima.